Cześć, stary, co słychać?
Cześć, tygrysku. Tygrysek? Ojej.
A to co znowu?
Cześć, króliku, co słychać?
O, tygrysku, czy nie możesz wejść normalnie, tylko brykasz ciągle i... Nie jesteś tygryskiem.
Nie, jestem Kłapouchy. Czy ty mnie nie znasz?
Bo to ty też brykasz?
To kłapouszki lubią najbardziej.
O nie, tylko nie to. Nie, dwóch takich samych.
Cześć, kolego Kubusiu.
Witaj, tygrysku. Może mi się wydaje, ale czy z tobą nie jest czasem coś nie tak? O, to pech.
Ty, co ty wyprawiasz? To ja jestem ten, który bryka.
Ja chcę być tylko bardziej lubiany.
Tak, ale nie ćwicz tego na mnie. Poza tym, jeśli masz już brykać, brykaj jak należy. A więc musisz to robić szybciej i z gracją. Tak, tak, jak ja. <laughs>
Szybkość i gracja.
Nie bój się, kłapouchy! Łapię cię! Uciekać, osioł!
Aha, co to? Co za wrzaski? Czy ty to słyszysz, Puchatku?
Co, ten hałas? Czy twoje pytanie, czy słyszysz, Puchatku? A?
Kłapouchy, spójrz, co zrobiłeś. Słucham, co masz mi do powiedzenia?
NTNR. No to na razie.
Ja tego nie mogę pojąć. Kłapouchy zachowuje się jak tygrys. Jestem pewien, że to twoja wina.
Tak, ale...
Spójrzcie na to inaczej. Kłapouchy bryka teraz nawet lepiej od ciebie.
Lepiej ode mnie?
Oczywiście.
Stworzyłem osła potwora!
Hu, hu, hu. Hej, kolego Puchatku, chcesz się ze mną pobawić?
Nie, dziękuję, Kłapouszku. Zawsze jak się bawimy, to ja się tylko przewracam.
Hu, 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 hu.
O, jest!